Paulina Stępień Kwapisz, Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Rawie Mazowieckiej. Kleszcze to wszystkim znane stawonogi, które występują w lasach, szczególnie w lasach liściastych. Możemy je spotkać także w wysokich trawach, w, na łąkach oraz w przydomowych ogródkach. Jak ustrzec się przed kleszczami? Należy przed wyjściem na spacer bądź w miejsce, gdzie, gdzie możemy spotkać kleszcze, zastosować repelenty, czyli środki biobójcze, które mają na celu odstraszenie od nas kleszczy. Poza tym zaleca się zakładanie jasnych ubrań oraz wpuszczanie nogawek w skarpetki oraz koszulek, zapas spodni, tak by uniemożliwić kleszczowi wejście pod nasze ubranie, tak by niestety nie, nie wbił nam się w skórę. Następnie po powrocie z takiego spaceru zaleca się bardzo dokładne obejrzenie naszego ciała. Kleszcze są bardzo małe. Dorosła postać kleszcza ma trzy do czterech milimetrów, postać larwalna bądź nimfa osiągają wielkość półtora milimetra. Są to bardzo małe pasożyty, dlatego zaleca się również, żeby domownicy pomogli nam w oglądaniu naszego ciała, czy na pewno w charakterystycznych miejscach kleszcz nam się nie wbił. Jakie to są miejsca? To są zgięcia stawów pod kolanami, stawy łokciowe, czyli w zgięciach łokci, pod pachami, w pachwinach, mogą być też w pępku bądź za uszami. Dlaczego to jest takie ważne? Bardzo ważne jest usunięcie kleszcza poniżej dwudziestu czterech godzin. Usuwamy kleszcza dostępnymi w aptece kleszczołapkami, specjalnymi haczykami, lascami, ewentualnie pensetami, ale pensety muszą być specjalne, bardzo cieniutkie, gdyż w trakcie usuwania kleszcza nie możemy na jego odwłok nacisnąć, tak by nie spowodować, żeby on wydzielił swoją ślinę z drobnoustrojami do naszego organizmu. W jaki sposób usuwamy kleszcza? Podwadzamy go najbliżej skóry naszej i lekkim ruchem obrotowym wykręcamy. Czego nie możemy robić przed usunięciem kleszcza? Nie możemy smarować skóry tłuszczem, czyli żadnym masłem nie smarujemy, nie smarujemy smalcem, nawet nie możemy tego miejsca przed usunięciem zdezynfekować. Dopiero kiedy sprawnie usuniemy kleszcza, tak żeby on w całości był usunięty, nie możemy go rozerwać, tak jak mówiłam, naciskać, nie możemy go drażnić, podduszać, łapać palcami.
Wtedy dopiero możemy po usunięciu kleszcza skórę zdezynfekować. Na co zwracamy następnie uwagę? Uwagę zwracamy na naszą skórę, na to, czy nie robi się rumień w miejscu wkłucia, jednak dotyczy to tylko trzydziestu procent przypadków. Obserwujemy, czy nie pojawiają nam się objawy grypopodobne, czyli objawy infekcji, to bóle głowy, podwyższona temperatura czy bóle stawów. Jeżeli zaobserwujemy u siebie objawy zarówno infekcyjne bądź rumień wędrujący, który jeszcze dodam ma średnicę co najmniej pięć centymetrów, w środku jest jaśniejszy, wtedy od razu należy iść do lekarza celem ustawienia leczenia. Nie stosujemy antybiotykoterapii, jeżeli nie wystąpią żadne objawy. O tym oczywiście decyduje lekarz. Nie zaleca się po usunięciu kleszcza oddawać go do badania. Jest to niepotrzebny koszt. Diagnostycznie dla lekarza nie ma on zupełnie znaczenia. Objawy typu rumień wędrujący oraz infekcyjne dotyczą choroby przenoszonej przez kleszcze boreliozy. Jest to bakteryjna choroba, natomiast kleszcze również mogą przenosić chorobę wirusową, wywołującą kleszczowe zapalenie mózgu. Mogą one dawać też objawy na początku infekcyjne, bóle głowy, temperatura, natomiast bardzo negatywnie one wpływają na zdrowie człowieka w późniejszym czasie, gdyż dają zmiany neurologiczne, mogą powodować zapalenie opon mózgowych, zapalenie mózgu, czy nawet zapalenie rdzenia kręgowego. Mogą to być nawet zmiany nieodwracalne. W przypadku kleszczowego zapalenia mózgu dostępna jest od wielu lat szczepionka. Są to trzy dawki. W, w ciągu roku należy przyjąć te trzy dawki szczepienia, które nas zabezpieczą przed rozwojem choroby. Paulina Stępień Kwapisz, Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Rawie Mazowieckiej. Dziękuję.